Cześć, w tym filmiku mam chwilę czasu, siedzę przed komputerem i pomyślałem, że w sumie najprostszym sposobem na to, żeby pokazać, jak zarabiać, jest otwarcie transakcji na żywo. Zatem tutaj proszę, pokazuję, co mamy. Mamy parę dolar australijski do jena i mamy taką sytuację, że nastąpił dość duży spadek, dość duży spadek w ciągu ostatnich godzin tej pary. Natomiast to, co jest dla mnie istotne, to została też przełamana taka linia tutaj oporu i cena wyszła poniżej niej. W związku z czym czekałem na to i teraz w momencie, kiedy cena przebiła taką linię trendu, którą sobie tutaj narysowałem, otworzyłem transakcję z take profit tutaj, stop loss ustawię jakieś pięć, wystarczy, więcej nie będę ustawiał, czyli tak naprawdę sześć pipsów, sześć i pół pipsa powyżej. Natomiast take profit tak naprawdę przesunę, tak ustawiłem na szybko tutaj, natomiast teraz przesunę ją, przesunę je troszeczkę dalej, gdyby cena postanowiła jakoś szybko spikować, więc cenę przesunę aż gdzieś do tego miejsca, gdzie następuje tutaj, takie, tutaj taka kolejna linia powinna być. I w tym momencie pozostaje czekać. Oczywiście tutaj, jak ta cena jeszcze troszeczkę spadnie, to stop loss przesunę w to miejsce, żeby zabezpieczyć w to miejsce, gdzie otworzyłem cenę, żeby zabezpieczyć, żeby zabezpieczyć sobie pozycję przed stratą. No i w tej chwili pozostaje to, pozostaje to, co jest najtrudniejsze tak de facto, czyli oczekiwanie. Tak, cena przebija średnie kroczące i idzie w tym kierunku, w którym zależało mi, żeby szła. W tej chwili już jest około czterech pipsów poniżej, więc żeby przypadkiem nie stracić, nie stracić na tej pozycji, to ten stop loss przesunę już w tym momencie tutaj, tak żeby, go, żeby pozycję zabezpieczyć przed, przed ewentualną stratą. I w tym momencie po przesunięciu stop lossa tutaj pod cenę wejścia w rynek, w tym momencie już pozycja jest zabezpieczona i na niej nie stracę. W momencie zamknięcia, jeżeli cena się jeszcze cofnie, do, jeżeli cena wzrośnie do góry, no to no cóż, po prostu wyjdę na zero. A tutaj, tutaj narysuję sobie tę linię, sobie tutaj przeniosę delikatnie i narysuję sobie teraz już dla odmiany linię trendu, która będzie podążała w dół.
za ceną i zobaczymy, czy cena będzie się poruszała wzdłuż tej, wzdłuż tej linii. Jeżeli cena jakoś gwałtownie spróbuje wyjść poza nią, zastanowię się nad zamknięciem pozycji. Um, tak, pozostaje czekać. Muzyki nie włączę, bo przecież e, trochę to takie tam byłoby dziwne. E, tak to wygląda. E, posłuchaj, tak wygląda granie na rynku Forex w moim wydaniu, ponieważ mam całkowitą świadomość, że jest cały olbrzymi szereg osób, które mogą grać zupełnie inaczej, używać tysięcy wskaźników. Tutaj pewnie na dole jest, może być jeden wskaźnik, drugi. Jak sobie wejdziesz na internet, to bardzo często ludzie, którzy zwłaszcza mniej chyba zarabiają na tym, to po prostu mają tu gigantyczne ilości wskaźników, a do samego grania, do scalpingu naprawdę nie jest to bardzo, bardzo mocno potrzebne. Wystarczy mieć wykres ceny, wystarczy mieć wskaźniki takie, jak ja sobie, jakich ja używam. No i tak, jeżeli chcesz o tym poczytać, jeżeli chcesz się coś o tym dowiedzieć, zawsze możesz zajrzeć na mój blog forex scalping kropka p l. Tam dzielę się wiedzą. Czy dobrze, nie wiem, nie jestem jakimś zawodowym coachem ani trenerem, natomiast dla, jestem praktykiem, więc jeżeli interesuje Cię ten temat, to naprawdę zapraszam. Jeżeli masz ochotę, to napisz zawsze do mnie maila, ja z przyjemnością odpowiem, bo dla mnie to jest ważne, by również budować sobie jakieś tam relacje z ludźmi, którzy mają podobne zamiłowanie, bo dla mnie to jest tak, z jednej strony zarabianie, z drugiej strony to też hobby. Bardzo lubię ten temat. Wiele osób, które mnie zna, śmieje się, że wykresy, wykresy, wykresy. Nie wiem czemu, ale po prostu to lubię. Jak widzisz, otworzyłem sobie okienko do zamknięcia pozycji, ponieważ ta cena tak się dziwnie troszeczkę zatrzymała. Nie do końca mi się to podoba, więc wolę już być przygotowanym, chociaż może zrobię coś innego. Jeżeli cena rzeczywiście gwałtownie jakoś wzrośnie, to tutaj sobie przesunę troszeczkę stop. No i ok, teraz, i teraz będę już przygotowany do zamknięcia pozycji. No zobaczymy. Na pięciominutówce to ta sytuacja nie wygląda źle. Na minutówce ok, nastąpiło, nastąpiło troszeczkę wybicie, ale też prawdą jest, albo faktem właściwie jest, że dopiero pojawia się taka druga mała korekta i dopiero po tej drugiej korekcie można będzie poprowadzić jakąś linię trendu na, minuto, na, na minutowym wykresie. Bo do tej pory, no cóż, nie było jej. Był spadek w ciągu pięciu minut i teraz może nastąpić powrót. No cena rzeczywiście zaczyna zawracać, więc chyba nie czekając jakoś bardzo mocno, Ile mamy w tej chwili? No cóż, może bez szaleństwa, ale mam około, no, no i około pięciu pipsów, czterech pipsów. No i teraz tak, jeżeli grasz mniej e, ryzykownie, w tym momencie można zamknąć pozycję. Jeżeli grasz troszeczkę bardziej ryzykownie, można zaczekać. Mógłbym na upartego nawet zaryzykować troszkę pieniędzy po to, żeby zobaczyć, co się wydarzy na wykresie pięciominutowym, ponieważ ten pięciominutowy powinien wzrosnąć, ale nie aż do tego poziomu, na pewno nie do tego, czyli powinien tutaj gdzieś zacząć zawracać. Przy takim ustawieniu stop lossa może być tak, że cena dotknie tego stop lossa, który tutaj jest narysowany na wykresie minutowym i zacznie znowu spadać, więc w tym momencie jest pewnego rodzaju rozterka we mnie wewnętrzna, czy zamknąć pozycję, czy przesunąć stopa odrobinę wyżej, choć założenie jest takie, nie wolno tracić pieniędzy, jeżeli już się je zarobiło. W związku z czym, a już przede wszystkim, o, to jest filmik, który nagram, nie wolno tracić w ogóle swoich pieniędzy, które się włożyło. Więc pierwszym nadrzędnym celem zawsze powinna być ochrona kapitału. Zanim zaczniemy zarabiać miliony, trzeba ochronić to, co się ma. W związku z czym zostawię tę sytuację tak, jak jest. Cena na wykresie jednominutowym hmm, może się troszeczkę zatrzymała, nie idzie gwałtownie do góry, więc liczę, że jeżeli pojawi się jeszcze jedna czarna mała świeczka, to ta cena sobie jednak powędruje w dół i hmm, będziemy mogli więcej zarobić. Jak to wygląda? No cóż, cena jest na poziomie siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt osiem i przy siedemdziesiąt osiem dziewięć. Trochę zaczęła spadać, więc e, ok, podąża w tym kierunku, w którym e, otworzyłem transakcję. W tej chwili to już jest pewnie około pięciu pipsów e, zarobionych, e, co jest nieźle jak na scalping. E, Można by się pokusić, żeby już to zamknąć, bo ta cena wyhamowała, ona nie idzie gwałtownie do dołu. Natomiast, no cóż, rzeczywiście przy takiej sytuacji można by ją już zamykać, ponieważ nie ma gwałtownego ruchu do dołu. Był skok, jest powrót, jest jakieś zatrzymanie.
Choć trochę liczę na to, że mogę się przeliczyć oczywiście, trochę liczę na to, że patrząc na, na świecę godzinową, to ta, i to, że się domyka w tej chwili godzina, to liczę, że ten ruch będzie kontynuowany. W innym wypadku bowiem ta świeca może, może w ogóle zaprzeczyć chwilę, nie, może nie zaprzeczyć, może nie zaprzeczyć, ale być sygnałem do korekty także na wykresie godzinowym, czyli następne wejście. No dobra, wygląda, że tutaj jednak wyrzuci nas, wyrzuci mnie, nie nas, wyrzuci mnie z rynku. Jeszcze chwilę czekam, ponieważ ten ruch nie jest jakiś bardzo gwałtowny do góry i tak liczę, że ta cena powoli się przełamie. Patrząc zwłaszcza na wykres godzinowy, to ta świeca w tym momencie jest przestrzeń na to, żeby spadła, żeby godzina się zamknęła kolejną czarną świecą, a nie taką świecą z długim, długim ogonem. Ten długi ogon świadczyłby o tym, że pojawiły się byki w tym miejscu i chcą zawrócić cenę do góry, ale to jest ciągle około piętnastu minut do zamknięcia tej świecy godzinowej, dlatego patrząc na, na wykres pięciominutowy i wykres minutowy, jest szansa, że nastąpi jeszcze ruch w dół. Tak, nastąpi, nastąpiła jakaś bardzo malutka konsolidacja na wykresie minutowym. Z jednej strony świadczyłoby o tym, że cena zrobiła sobie przystanek przed ruchem w dół. I generalnie obstawiam, że będzie ruch w dół w takiej skali większej, kilkugodzinowej. To będzie ten ruch, natomiast w skali takiego scalpingu minuta, pięć minut, no to niestety te ruchy, jak widzicie, są malutkie i jeżeli stop mamy bardzo bliski, to potrafi nas wyrzucić na jakiejś drobniutkiej korekcie, nawet jeżeli ten duży ruch z wykresu godzinowego czy czterogodzinowego ostatecznie będzie kontynuowany tam, gdzie, przewidu-, gdzie przewidujemy. No cóż, trzymam ten palec tak na spuście. Nie podoba mi się już to, to miejsce, już za długo to trwa. Co prawda stop loss chroni tę pozycję i nie stracę na niej absolutnie. Natomiast troszkę mnie martwi, bo już ta pozycja tak ten ruch wyhamował i ta cena tak powoli też zaczyna chyba do góry się wznosić.
Jedyny, jedyna rzecz, jaka mnie zastanawia, to tu, to narysuję, to w tym miejscu pojawiło się coś takiego jak, e, pojawiło się coś takiego jak taki drobny poziom wsparcia, ale on już jest przełamywany, więc e, pozostaje zamknąć. Dobra. No i zamknąłem pozycję. E, w związku z czym, jak widzisz, trwało to, e, trwało to chwilę. Pozycję zamknąłem pewnie z zyskiem około trzech czterech pips. Absolutnie nie jest to jakiś wielki ruch, ale pamiętaj, że dziesięć pips dziennie składa się z dziesięciu pips. Nieważne, czy jest to otwarte jedną pozycją, czy jest to otwarte dziesięcioma pozycjami. Ważne, żeby mieć swój, swój cel dziesięć pipsów do góry. Wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku.